Cześć, słuchajcie, na początku października zdarzyła się w Zurychu bardzo osobliwa i niecodzienna sytuacja. Otóż 23-letni student z Chin zaatakował trzech chłopców. To byli chłopcy, którzy chodzili do przedszkola i właśnie byli na etapie przechodzenia, czy to z przedszkola do świetlicy, czy z powrotem. Zaatakował ich nożem, jeden z tych chłopców został bardzo poważnie ranny. Ich życiu żadnemu z nich nie zagraża niebezpieczeństwo. Sprawca został powstrzymany przez pracownika świetlicy oraz przechodnia, natomiast służby zjawiły się na miejscu bardzo, bardzo szybko. Student był ogólnie charakteryzowany jako osoba spokojna, chociaż trochę wycofana, właściwie nie powinno to dziwić. Natomiast później podjęte działania pokazały, że tuż przed atakiem student pisał na portalach społecznościowych, na swoich profilach, opisywał zarówno swoją miłość do kraju i do partii rządzącej Chinami, a sam atak zbiegł się ze Świętem Narodowym, ale pisał też o swoich niepowodzeniach miłosnych, co spowodowało, że zaczęto spekulować, czy atak nie był efektem jego frustracji miłosno-seksualnych. Ciekawe, prawda?